Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj chciałbym nieco uwagi poświęcić wydarzeniom zagranicznym. Mam na myśli dwa wielkie marsze w obronie życia. Oba przeszły ulicami miast dziewiętnastego września tego roku, jeden w Berlinie, a drugi w Zurychu. Marsz w Berlinie odbywa się już od wielu lat. To wielkie zgromadzenie obrońców życia z całych Niemiec, rosnące z roku na rok. W tym roku w Marszu dla Życia uczestniczyło siedem tysięcy osób. To rekord na takie wydarzenie w Niemczech. Jak zwykle w tym marszu w Berlinie uczestniczyła duża grupa polskich obrońców życia. To młodzi obrońcy życia z Fundacji Małych Stópek i Civitas Christiana ze Szczecina, którymi w sposób szczególny opiekuje się znakomity obrońca życia ksiądz Tomasz Kanclarczyk. Marsz szedł spokojnie, ale jak zwykle w Berlinie był atakowany przez anarchistów, przez ekstremalnych lewicowców, a także grupy zielonych. Marsz siedmiu tysięcy osób ochraniało prawie tysiąc niemieckich policjantów. I mimo to doszło do wielu incydentów, do zatrzymania na dwie godziny marszu przez blokadę tych, którzy nie chcą szanować życia, tych, którzy chcą swobody zabijania nienarodzonych dzieci. W tym marszu uczestniczyło także czterech biskupów niemieckich, w tym ordynariusz Ratyzbony, ksiądz biskup Rudolf Voderholzer. Cieszymy się, że w Niemczech wzmaga się, potężnieje, rośnie ruch obrony życia. Jest to ważne wydarzenie w centrum Europy. Nadzieję budzi na mobilizację, czy może ożywienie, czy stworzenie potężnych ruchów pro-life w Europie. Wiemy, Polska jest niejako liderem obrony życia w Europie, ale w tych warunkach międzynarodowych, politycznych Unii Europejskiej potrzebujemy wsparcia także obrońców życia z innych krajów. Potrzebujemy także działań w innych krajach, żeby ratowane było życie także nienarodzonych Niemców, Francuzów czy Włochów. I drugi marsz w tym samym dniu, dziewiętnastego września w Zurychu. Marsz nieco mniejszy, no bo Szwajcaria to niezbyt duży kraj, ale w tymże marszu w Zurychu uczestniczyło ponad dwa tysiące osób z całej Szwajcarii. Głównym organizatorem marszu był doktor Daniel Regli, który także z radością witał pięćdziesięcioosobową grupę młodzieży z Polski z Fundacji Pro Prawo do Życia, która specjalnie na ten marsz przyjechała z Rzeszowa do Zurychu. Bardzo przejmującym momentem tegoż marszu dla życia, marszu, który miał w tym roku hasło Total Męż, czyli całkowity człowiek.
Nienarodzone dziecko jest całkowitym człowiekiem, może niewielkich wymiarów, może w tym pierwszym stadium swojego dynamicznego rozwoju, ale to jest total męż, jak napisali Szwajcarzy, całkowity, cały człowiek. Uczestnicy manifestacji wysłuchali znakomitego świadectwa, przejmującego świadectwa matki, u której dziecka wykryto wadę i namawiano ją usilnie do aborcji w szpitalu. Ta matka wierna prawu do życia, wierna swemu macierzyńskiemu powołaniu, powiedziała nie i urodziła to dziecko. Maleńkiej Szwajcarii w wyniku aborcji ginie rokrocznie oficjalnie około jedenaście tysięcy dzieci. To bardzo dużo. Uczestnicy marszu, którzy mają taką taktykę działań małymi krokami, stanowczo żądali w tym roku, aby zaprzestano finansowania zbrodni aborcji ze podstawowych ubezpieczeń zdrowotnych, z tych funduszy, które mają przecież służyć ochronie życia i zdrowia, a nigdy zabijaniu. Cieszymy się z tej mobilizacji szwajcarskich obrońców życia. Znowu podkreślę, że z roku na rok, zarówno w Szwajcarii, jak i w Niemczech rośnie liczba uczestników marszów dla życia. To jest dobra oznaka, że cywilizacja życia umacnia się także w innych krajach europejskich. I ostatnia wiadomość, no dobra, chociaż jesteśmy realistami i słyszeliśmy już głos prezydenta Stanów Zjednoczonych Obamy, że on zawetuje te dwie ustawy. Otóż Izba Reprezentantów Kongresu Stanów Zjednoczonych przegłosowała ustawę, zgodnie z którą lekarz aborter, zabójca, który dopuści się zabicia dziecka po tym, jak ono się urodziło żywe, a miało być zabite w czasie aborcji, będzie traktowany jako morderca pierwszego stopnia. To bardzo ważny sygnał Izby Reprezentantów Kongresu Stanów Zjednoczonych, tym bardziej, że głosowanie w Kongresie wypadło w sensie liczbowym znakomicie. Za tym dokumentem chroniącym życie ocalałego z aborcji dziecka głosowało dwustu czterdziestu ośmiu kongresmenów, a przeciw było stu siedemdziesięciu siedmiu. Niestety prowadzący zbrodniczą politykę proaborcyjną prezydent Obama no już zapowiedział, że zawetuje tę ustawę. I druga dobra wiadomość z Izby Reprezentantów Kongresu Stanów Zjednoczonych. Pamiętamy skandaliczne praktyki Planned Parenthood, zbrodniczej organizacji działającej nie tylko w Stanach, ale na całym świecie. I znowu udało się przegłosować ustawę, która ma wstrzymać dofinansowanie dla tej zbrodniczej organizacji, a dofinansowanie jest wielkie, bo sięga prawie dwustu czterdziestu milionów dolarów rocznie.
Sursum corda, w górę serca. Obrońcy życia rosną w siłę, mobilizują się nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.